Zapraszam na streamy w każdy poniedziałek, środę i piątek po godzinie osiemnastej.
T P hozot.
Czekaj, jaka ekipa.
O kurde, co jest? Jaka ekipa z Jeepa, co jest?
Co jest?
Dobra, patrzymy, patrzymy. A to jest, to jest dla... To kogo to jest skrzynka? Utopika?
O!
Ranga dla Utopika? Ty, ale masz tutaj żółtą terakotę, a nie czerwony piasek.
Co będzie? Mniejsza, droższa ranga.
Ja już widzę, że nie ma czerwonego piasku, który jest...
Może nie ma, nie można go zrobić. Czekaj, a słonecznik jest? Ej, słonecznik jest. Ten, że piasku może nie...
Wojtuś, Wojtuś, zweryfikuj, czy jest czerwony piasek na mapie, bo, bo tutaj dostaliśmy, dostaliśmy fejkowe bingo i co wtedy?
Bo jak tak, to wtedy... Wtedy będzie lipa.
Wtedy będzie lipa. Nawet nie zweryfikowałem, bo już wszystko zabrali. <laughs>
Kto zabrał?
Nie wiem, no nie, nie, teraz to w ogóle laga mam.
A nie, bo lak jest, lak jest, lak jest.
Ja pierdzielę, ale lagi!
Spokojnie, spokojnie.
Może jak ten, może jak już e, wyłączymy streamka, bo przy, po bingo kończymy, więc...